Cześć, witajcie. Dzisiaj w ogóle tak nietypowo, bardzo, bardzo mocno, dlatego że właśnie wychodzę na spotkanie, ale jeszcze mam 15 minut, które mogę spędzić po prostu jak chcę i stwierdziłam, że nagram Wam tak spontanicznie taki mini vlog z dnia dzisiejszego. Właściwie no dużo tutaj nie będzie, bo chciałam powiedzieć tylko o tym zapachu, który mam dzisiaj na sobie, który zdecydowałam się przynieść na sobie na spotkanie, a mianowicie mówię o Matsu, kompozycja Matsu, Masaki Matsushima. Bardzo dobry zapach, naprawdę, wiecie, ja pierwszy raz go powąchałam, to w ogóle zastanawiałam się, czy taki prosty zapach może mieć w ogóle siłę przybicia. I powiem Wam, że tak, dlatego że jest bardzo dobrze zrobiony. Jest to zapach, który mi minimalnie przypomina My Name Trussardiego, szczególnie w nutach końcowych. Nuty końcowe są bardzo zbliżone. To jest taki zapach, który jest mocno pudrowy. Pokażę Wam w środku, jak próbka wygląda. Mocno pudrowy, taki delikatny, czuć naprawdę bardzo dużo bzu. Uwielbiam ten zapach. Jest przecudowny. I wiecie, dlaczego kocham maj? Dlatego, że właśnie mogę wyjść sobie do ogrodu i poczuć ten cudowny zapach bzu. I nie mogę się już doczekać, kiedy właśnie zerwę sobie je do <laughs> mojego wazonu. I jeżeli chodzi o tą kompozycję, jest naprawdę bardzo, bardzo prosta, nieskomplikowana, ale ja takie właśnie rzeczy też lubię, uważam, że są potrzebne. I dlatego namawiam Was, jeżeli na przykład nie znacie jeszcze tego zapachu, a kochacie zapach bzu, tak jak ja, żebyście koniecznie spróbowali, bo jest to naprawdę dobra kompozycja. Jedyne co, to tak jak możecie poczytać na moim blogu, to <laughs> zapach jest fantastyczny, natomiast gorzej z opakowaniem, właściwie z butelką, dlatego że jest bardzo, bardzo tandetna i nie podoba mi się okropnie, <laughs> znaczy okropnie mi się nie podoba, no ale najważniejszy jest sam zapach. Dobrze, to w takim razie uciekam już powolutku na spotkanie. Serdecznie Was zachęcam do przetestowania. Piękny, delikatny, subtelny, warto rozpocząć nim wiosnę. <laughs> Pozdrawiam Was, do zobaczenia.